Witam wszystkich. Jestem na kolejnej tej miejscówie takiej zawalonej śmieciami. Jak widać, dużo szkieła i tak dalej. Ze mną taki oto sprzęt. Drogą wpadły jakieś takie butelczyny. Dwie torby od Ewy. Pozdrawiam oczywiście Ewę. Magnes ze mną. I że tak powiem, lecimy z tematem. Zabieramy wszystko. Nie ma w ogóle co wybrzydzać. Bieram rękawice i kopię, jak coś będzie takiego ciekawszego. O ile śmieci mogą być ciekawe, no ale akurat do mnie są. Jest parę osób, że są ciekawe szkła. Zacznę z tej strony i przekopię pół i się odezwę. Dobra, trochę przekopane. Wychodzi mi znowu worek i mam obawy, czy go w ogóle dotykać. Dobra. Z ciekawych fantów wyszła jakaś blacha. Jakieś takie chyba z pieca, jakaś rura czy z rynny. To jest cynk, nie przyciąga tego magnes. Tu jakiś taki, nie wiem, czy z jakiejś beczki, obramowanie, czy tam coś. Tyle szkła. Jedna fajna butelka. Półlitróweczka po jakiejś wódeczce. Dosyć stare, a reszta, że tak powiem, śmieciągi takie dość popularesy. Taki kawał rury. Pokażę wam. O, widać nawet. Dobra, ja to pakuję, bo ja muszę wykopać tyle, żeby mi do torbów się zmieściło, bo nie chcę tu burdelu zostawić. I tam ogarnę to, żeby z góry wszystko pozbierać. Potem mogę kopać dalej, żeby widzieć, ile mam miejsca w torbach, że tak powiem, bo miejsce jest ograniczone. Dobra, jak widać, pozbierałem te wszystkie szkło. I jedna torba pełna. A tu dopiero zacząłem kopać. Dobra, zabieram się w tym miejscu, gdzie ten worek wychodzi. Zobaczymy, czy tam będzie jakaś tragedia, czy nie. Dzisiaj było grzech nie wyskoczyć. Piękna pogoda. Nie wiem, ile jest, dwadzieścia pięć, sześć stopni. Jutro ma być gorzej, ma padać ponoć.
I ma być, nie wiem, dziesięć stopni, dwanaście. Jakoś tak. No może straszny tylko. Dobra, bierzemy drugą torebkę, jak widać pusta. I zobaczmy. Tu takie piękne dęby rosną. Co one skrywają pod sobą? Na pewno skrywają worek. Oby ten worek był tylko takim nie za duży. Dobra, przekopana następna część tego. Jakieś cegły szamotowe wychodzą. Tyle szkła. Nie za dużo. Kubek taki, szkoda, że uszkodzony. Z czego to było w ogóle? No, nie wiadomo. Nie wiem, żaden znawca ze mnie. Szkoda, że ubity, no ale trudno. Tyle wyszło pobitego szkła i jakieś tam plastików, farb i innego badziewia. Dobra, ja to ładuję i się muszę przebudować trochę. Dobra, teraz wpadła taka obręcz. Taka wielgachna, dość taka zdrowa. A jak obręcz wyrywałem, to patrzcie. Wpadła taka Pepsi. I powiem, że bardzo fajnie zachowana, zachowana ta kalka. Także jestem zadowolony. Fajna znajdeczka. Nie wiem, czy mam w takim stanie, ale powiem szczerze, że choćby ze sklepu. Wiadomo, jest ujebana, no ale nie na tym rzecz polega, żeby z ziemi wyciągnąć coś czystego. Dobra, tyle, że tak powiem, jakichś pobitych szkieł, kawałków metalu. Ach, półtaszki. Teraz fajna taka kolorowa żaróweczka wyszła. Nie widziałem takiej jeszcze. Takie coś chyba mam, ale mogę mieć dwie. Apteczna wyszła, ale niestety rozbita. Wyszło takie jakieś kawałek jakiegoś fajansu czy czegoś. Tu też jakiś fajny wzorek musiał być. Tableteczki. To wyszło korek z akumulatora, ale na szczęście akumulatora nie było. Tylko sam korek. Cieszy mnie to. Wyszedł taki kolo.
<laughs> Nie wiem, co w tym było, bo tu widać jest gwint u góry. Nie wiem, czy tam w środku coś było. Nie mam pojęcia, pierwszy raz takie coś widzę. Jakaś myszka Miki? Chyba tak. Musztarduwa wyszła cała. Będzie rok. dwieście to wiem, że masz. siedemdziesiąty piąty. siedem pięć. O rok starszy ode mnie. Pozdrawiam siedem pięć. Jak już tak przy okazji. Weszły szampony jakieś. Oczywiście luksusowe. Luksusowe, komunistyczne. Szampon miętowy. Kupa musztardówek. A i talerz tułowice. Ale też dziabnięty. Dobra, ja to ładuję i zobaczę, ile będę miał miejsca. Bo jak mówię, nie chcę zostawiać tu szkła na wierzchu. Dobra, jak widać, torba pełna. Nie muszę gadać, że szkło dużo waży, a jest go dziewięćdziesiąt procent, więc trzeba się sprężyć i to donieść. Ile żem przekopał? Półtora na dwa. I taki efekt. Tam już nic nie ma w tamtą stronę. Teraz musimy w tą jechać. No musimy tu przyjechać. Krótko piłka. Dobra. Ja się zawijam, bo jest cholernie ciepło. Zgrzałem się przy tej robocie. Biorę dwie torby szkła, wywożę. Jeszcze tu zawitam na pewno. Pogoda piękna, wykorzystana, więc to też może być ciekawie. O, to jakiś lakier do włosów chyba był, jak się nie mylę. W takim, w takim czymś. No, na pewno tu jest tego sporo jeszcze w tym miejscu. To zara koło torów. Tu taka łąka. Zara obok. Każdy umie dojechać, wypierdzielić. Tyle, że to jest stare, więc. Ale jeden duży plus jest taki, że w większości jest tu wszystko w całości. I to akurat jest plus. Jeszcze tu muszę się schylić. Może żarówka leży. Żarówkę wezmę. Dobra. Dwie tasze wyjeżdżają. Do następnego razu. Cześć.